Cześć, start, parking pod centrum handlowym Osowa. Pętelka będzie szosowa. Kierujemy się po prostu na Chwaszczyno, Miszewko. I teraz skręcamy w lewo admirała Andrzeja Karwety. Bardzo śliczniutki odcinek, asfalcik gładziutki, ruch malutki. Przed nami dwa ronda, często zakorkowane. Borowo i po prawej, teraz dobrze nie widać, ale mamy jezioro Karlikowskie. Ładny dekoracyjny napis. Fajna, kręta droga, nawierzchnia bardzo dobra. Starkowa Huta, Rybaki. Widzimy wieżę na szczycie Wieżyca po prawej stronie. Bardzo tu fajnie, cichutko, spokojnie. Po tych kilkudziesięciu minutach krajową dwudziestką Pętwie na Grabowo, tu w lewo i miejscowość Puc. Jasiowa Huta, Szpon. W tym roku łatwo tu nie jest. Mamy kolbudy i tu mamy fajny ciąg pieszo-rowerowy, asfaltowy do Matarni. No i już teraz taki osiedlowy powrót. Finito.